Siemaneczko, z tej strony Dimoloso. No i lecimy jak zwykle do sklepu Fortnite. Nie zapomnijcie o kodziku w sklepie Dimoloso. No i lecimy dzisiaj. Sorina. Mamy ostrza 1400. Emotka 500. Tu mamy za 300. Trzęś i tnij 300. I następna 300. Sztama i szpagat. Lecimy do następnego. Fanatyczka z plecakiem za 1200. Mistrz. <laughs> Stać 1200. Lotnia 800. I tu mamy za 500. Następny skinek 1200 wraz z plecakiem i podwójną stylóweczką. Lotnia 1500, legendarna. Następny 1200 z plecaczkiem. Tu mamy baseball takie niby za 500 i malowanko za 300. Następna za 800. Tu mamy sezon szósty, 1200 wraz z plecakiem. Emotka pierwsza 500. Następna 200. Następny 500. I tu za 500. Pakiet zadań awansu. Awansu 1200. Zestaw Naomi Osaka. Dwa skinki. Plecaczek. Zbierak. Następny skinek. Plecaczek. Lotnia. Następna lotnia. Tu mamy emotkę i zbierak 2700. Oczywiście wszystko ze stylówkami i pojedyncze za 2000. Tu również mamy za 1600, lotnie po 800 i emotka za 300. Zestaw Ali, jeden skinek, plecaczek, lotnia, zbierak, emotka i do tego mamy malowanko. 2400, Ali 1800, pojedynczy z plecakiem z lotnią, zbierak za 800, malowanie za 500 i emotka za 500. Zestaw Master 2600, pojedynczy 1500. Tu mamy za 800, emotkę za 500, lotnię za 1200. W zestawie Kate, Marcus, dwa skinki, 2000, pojedyncze po 1500. Do tego mamy zestawu za 1600, zbieraki, lotnia, emotka, pojedyncza emotka 300 i tutaj mamy 800, 500, 500 i 800. Pakiet podwójny agent 2500, do tego mamy za 1200, pakiet zadań z 1500 fałdolcami 42,49, pakiet Mechatatko 56,79 i technologiczna przyszłość 63,79. Oczywiście nie zapomnijcie o ekipce, do ekipki mamy dołączony nowy styl. I nie zapomnijcie o kodziku Dimoloso w sklepie. Dzięki wielkie za oglądanko. Pozdrawiam i do następnego filmu. Trzymajcie się, elo.